Witajcie, dzisiaj przygotowuję dla Was ptysie, czyli pączki królewskie. Idealny zamiennik na tłuste pączki dla tych, którzy nie mogą jeść smażonych pączków, a chcieliby świętować tłusty czwartek. Zaczynamy od przelania do garnuszka wody, tłuszczu, a także soli. Zagotowujemy to. Jak zaczyna wrzeć, to dodajemy cukier, mieszamy. Następnie zdejmujemy z ognia i dodajemy przesianą mąkę. Gotujemy tak długo i mieszamy, aż ciasto zacznie odchodzić nam od ścianek. Następnie przelewamy do tego ciasta jajka, dopóki ciasto jest jeszcze gorące, i szybko, energicznie mieszamy to ze sobą, aż będzie gładkie, jednolite, bez grudek i będzie się błyszczało. Studzimy, do wystudzonego dodajemy pół łyżeczki proszku do pieczenia i dokładnie to mieszamy. Na blachę wyłożoną papierem do pieczenia przekładamy po małej łyżeczce ciasta. Mała łyżeczka w zupełności wystarczy, z niej wyrośnie bardzo duży ptyś wielkości dłoni. Zostawiamy odstępy między ptysiami wielkości kolejnego ptysia i będziemy piekli tak przygotowane ptysie przez około 25-30 minut w piekarniku rozgrzanym góra-dół do 220 stopni. Z tej ilości składników powinno wyjść około 15 ptysiów. Po upieczeniu ptysie wyglądają tak. Pieczemy je, aż będą ciemnozłote. Wtedy możemy zająć się budyniem. Do pół litra mleka przelewamy rozdrobione 2 budynie. Dokładnie mieszamy. Teraz musimy je ostudzić i wymieszać na gładką masę. Ja do tego użyłam miksera. Przyspieszyłam trochę ten proces. Wystudzone ptysie trzeba przekroić na pół, aby móc przełożyć je budyniem. Kroimy na pół. Niektóre będą bardziej puste w środku, inne będą bardziej mięsiste. Kroimy wszystkie. No i wypełniamy budyniem. Ja używam na jednego ptysia, w zależności od tego, czy jest pełen, czy jest bardziej wypełniony, od 1 do 2 łyżek budyniu i zamykam. I tak w trakcie jedzenia zobaczycie, że to jest wystarczająca ilość, żeby ten budyń się nie rozpłynął. No i posypujemy wszystkie ptysie cukrem pudrem. To jest bardzo łatwy przepis, myślę, że wszystkim się uda. Są bardzo smaczne i wyglądają apetycznie, tak się prezentują. A po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego! Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!